Słuchaj, no różne rzeczy nam mówiłeś, widzieliśmy różne rzeczy na treningach, ale jedną rzecz zupełnie schowałeś, a mianowicie potrójny lewy prosty. Było to, wiemy, że jesteś wielkim fanem Floyda Mayweathera juniora, było to coś, co u niego podpatrywałeś, bo teraz Roger powiedział, że nad tym lewym prostym pracowaliśmy bardzo, do, bardzo dużo.
Powiedział Roger tak, bijesz jeden, bijesz dwa, bijesz trzy i zmieniasz.
Były trzy.
I wtedy nikt nie wie, ile, ile będziesz zadawał lewych prostych. Zawsze będę bezpieczny, bo będę w dystansie. Ja mówię, no Roger to jest mądry, mądry trener i potrafi przekazać wiele, no co widać, jakie mam zmiany, jakie, jakie poczyniłem zmiany od ostatniego kampu.
Do czego, do czego Vinny Maddalone był bardziej nieprzyzwyczajony? Do szybkości zmiany pozycji, czy kombinacje, które biłeś i zmieniałeś od bicia na korpus do bicia na głowę, do wypracowywania sytuacji lewy prosty? Czy po prostu całości nie potrafił? Jak to czułeś w ringu?
Ja myślę, że... Znaczy ja czułem, że jestem szybszy, no jak jesteś szybszy, to, to możesz wszystko po prostu, a yy, mówię, no szybkość to jest, yy, powiedział mi Roger przed walką, masz być szybki, pamiętaj o szybkości, nie myśl, nie, nie chciej zadać ciosu silnego, że będziesz chciał go zadać, nie wiem, nokautujący, bo go nigdy nie zadasz. Masz być szybki. I no i to robiłem.
Ten moment, ten, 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 ten e, bokserski błysk geniuszu, kiedy on nie wychwycił dystansu, trafiłeś go na lewą kontrę, wiedziałeś, że to już jest koniec walki albo bardzo blisko?
Znaczy nigdy nie wiesz, bo zawodnik jest twardy i wstaje, ale e, oczywiście, że jest twardy, to jest to kawał wojownika i to było widać.
A był twardy.
E, myślałem troszeczkę, że sędzia przy tym drugim razie myślałem, że troszeczkę szybciej przez, e, zatrzymie walkę, no jednak to twardy sędzia i trzymał, trzymał, bałem się, no żeby gdzieś nie, nie naprawdę nie, nie trafić jeszcze raz potężnie i nie znokautować e, zawodnika, bo był zamroczony. Ja widziałem, że nie był sobą. No jest to też człowiek i jest to sport walki i jest to sport kontaktowy, także no ja szanuję każdego człowieka.
Jedną rzecz, którą bardzo było widać dzisiaj, ostatnie pytanie, bo jest konferencja prasowa, czekają inni dziennikarze, to był fakt, że potrafiłeś podkręcić tempo, a tak jak podkręcałeś w cruiserweight, tak teraz było widać wyraźnie, że od początku czwartej rundy to tempo było zupełnie inne. Praca, schodzenie, e, schodzenie na lewą stronę, praca nóg, e, zaczynanie różnych kombinacji, nie tylko, nie tylko lewym prostym. A masz ten następny siódmy bieg już taki, jak miałeś go w sto siedemdziesiąt pięć i, i w dwieście funtów?
Znaczy wszyscy mówią, że jestem troszeczkę większy, naturalny, robię się ciężki, stąd praca z Rogerem powoduje to, że jestem lepszym pięściarzem, bo sam czuję, no bo czujesz, albo się rozwijasz, albo, albo coś się cofiesz, że jesteś na tyle mądry w tym, w tym co robisz.
Zakończ.
Bo ja nie mówię, że jestem najmądrzejszy, ale, ale mówię w tym, co robię, dwadzieścia lat siedzę i czuję, albo się cofię, albo idę, idę, idę do góry, więc tutaj czuję, że się rozwijam i rokuję to na dobre, na przyszły rok.
Cztery walki, cztery zwycięstwa w dwa tysiące jedenastym roku, no lepszego prezentu poczwórnego chyba pod choinkę polskim kibicom boksu nie mogłeś zrobić i za to w ich imieniu bardzo dziękuję.
Również pozdrawiam was wszystkich i do zobaczenia w przyszłym roku.